Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie wagi w czytaniu na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co w czerwcu dla wag? Co w czerwcu dla... A, przełożymy. Co w czerwcu dla wag się pokazuje? Decyzje finansowe, słuchajcie, się pokazują. Oczekiwanie na decyzję finansową i jakieś działanie w kierunku rozliczenia. I jeszcze jakiś facet rozwodnik przy tym wszystkim. Albo prawnik taki dziwny. Dobra. Dla wag. Czekamy. Na coś czekacie, co będzie pomagać. Brak działania pomaga albo przeszkadza, czyli możecie jeszcze sporo czekać, moi drodzy. Bo nie ma tu pójścia w nowe. Czekacie, czekacie na jakąś propozycję czyjąś, myślicie o tym, mm, co ona powie, co on powie, co on zaproponuje. A tymczasem ja myślę, że to jest przeszkadzająca. A zaraz zobaczymy, bo może to być pomagająca energia, bo dalej karty będą mówić, jeszcze zaczekaj, bo to będzie dla Ciebie bardziej korzystne, tak? Jeszcze poczekaj, bo lepsza propozycja wisi gdzieś tam w powietrzu, więc jak weźmiesz to, co takie już i teraz, niekoniecznie może być to korzystne. Korzystniejsze będzie poczekanie. Oczywiście, jeśli to przeszkadza, to nie ma tu jeszcze rozwiązania. Coś już tam na horyzoncie myśleliście, że wróbel w garści, ale... Oj, żal. Oj, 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 pretensja, żal. O czym się dowiecie? Ósemka denarów. Karta pracy. Albo dzieło na ukończeniu. Zobaczymy dalej. Dzieło na ukończeniu. Przed Wami trójka denarów. <clears throat> Dziesiątka denarów, ale odwrócona. Dwójka kielichów z otoczenia. <laughs> Królowa denarów. <clears throat> Słuchajcie, no tu jest, tu jest tak. Jeśli chodzi o związki, jeśli chodzi o związki, to a, osoby, które, które czekają na byłych partnerów, w sensie ojoj, odezwie się on do mnie, ona nie odezwie, no tak mi smutno, tak mi źle, to jest takie przeżywanie jakiejś tam żałoby po stracie a, kogoś lub czegoś, związku, związkowca jakiegoś, to o, myślę, że długo się tutaj zamartwiać nie będą, dlatego że na horyzoncie pojawia się nowa osoba i to bardzo stabilna. Może być ktoś spod znaku koziorożca, panny, ewentualnie byka. I pokazane są bardzo dobre takie spotkania, randki, rozmowy z tą osobą. Czyli dla wszystkich związkowców, jak ktoś przestał pisać es em esy, to trudno, niech, niech przestaje pisać, to niech już lepiej w ogóle nie pisze. A i tu może, no może być też taki finałowy es em es wysłany, wyślecie, że dobra, słuchaj, nie piszesz, nie chcesz, mam cię dość, koniec, kropka. I zaraz na horyzoncie pojawia się ktoś kolejny. No możecie mieć takie wątpliwości, tak, czy to osoba dla was, czy się podobacie, nie podobacie, no ale to, bo to jest bardzo taka e, osoba konkretna. Więc nie chcecie tutaj, drogie wagi, wypaść tak jakby gorzej, tak, w, w oczach, staracie się pokazać siebie z najlepszej strony a, i, i będziecie liczyć na to, że, że osoba zwróci na Was uwagę. Finał czwórka mieczy, zacznij działać, tak? Nie, nie, niech ten okres takiego zawieszenia i stagnacji, gdzie czekacie, tak, na jakieś propozycje, być może od tego związkowca, ale tu się nie doczekacie i przez to blokujecie pójście naprzód w kierunku nowej osoby, no to tu dobrze byłoby, żeby, żeby no, darować sobie i, i, no i tyle. Natomiast pokazują się jeszcze tutaj, słuchajcie, kwestie finansowe. Ktoś być może jest na, na przykład na zwolnieniu lekarskim i teraz to zwolnienie lekarskie będzie się, słuchajcie, kończyć, bo raz może się samo kończyć, albo Wy już zechcecie to skończyć, dlatego że pokazują się tutaj jakieś niedobory finansowe. Jeżeli Czekaliście na to, że nie wiem, ktoś zadzwoni, zaproponuje czy zaprosi Was na rozmowę w sprawie pracy, to powiedziałabym, żeby nie czekać, tylko wykonać pierwszy krok. Bo właśnie takie nastawienie Wasze w czwórce kielichów. No czekam, no siedzę i czekam. I nowe nie przychodzi, bo ja siedzę i czekam. A rada jest taka, odwrócona czwórka mieczy. No nie czekaj, tylko trójka denarów, idź popytaj, idź porozmawiaj. W sprawie pracy, w sprawie pieniędzy, nowego zatrudnienia. Trójka denarów zawsze przynosi różne opcje. To nie tylko jedna propozycja, to może być karta pracy dodatkowej. Robicie coś plus jeszcze coś. Pokazani jesteście w ósemce denarów. Osoba czyta, tak? To, co osoba czyta. Jakieś wiadomości, jakieś propozycje. Może czyta maile, może czyta ogłoszenia. No i nie siedzi i nie czeka. Bo myślę, że im dłużej będziecie czekać, tym nie ma nowego celu, nie ma nowej drogi, a wasze straty finansowe większe. Tak to wygląda. Ale ta dziesiątka denarów, słuchajcie, to jest wasza karta. To tak jak wy byście na próżno, bez sensu tracili pieniądze, bo na coś czekacie. No nie wiem. Decyzja o rozliczeniu. Decyzja o płatności, rozliczeniu. Popatrzmy tutaj sobie jeszcze. Rada. Rada dla Was. No dziesiątka mieczy odwrócona. Przestać udawać cierpiętnika, bo znowu z czekania no nic nie, nie, nie wyjdzie, tylko przystąpić konsekwentnie, krok po kroku do działania. Dziesiątka denarów, bo odwrócony as buław. No tak, no straty finansowe, bo nie ma nowego początku. Widzicie? Bo nadal czekacie i nie ruszacie z miejsca. Więc jak czekacie i nie ruszacie, no to co, co, co ma przyjść? Nic. Dobra, przeskakujemy na tematy związkowe. <clears throat> Może się boicie spotkać z nową osobą, bo e, wy nie chcecie romansu. Może mieliście już jakiś romans i, i bardzo wam to dokuczyło. E, I teraz jakby, no tak, sto razy się zastanowicie, zanim e, spotkacie się, zaufacie komuś, tak?
No, należy się spotykać. No, jak będziecie siedzieć i czekać, nic z tego, no trzeba się spotkać. Spotkać się, bo odrzucenie? <clears throat> No, może być tak, że ten z przeszłości, człowiek, który nie dawał uczuć wam, a wy na to czekacie, może się spotkacie i ustalicie <clears throat> jednoznacznie, że nic z tego nie będzie. Może być tak, że czekacie na tą osobę z przeszłości, spotkacie się z nią i nic z tego nie wyjdzie, albo w ogóle propozycja spotkania zostanie odrzucona. Może być tak, że wy odrzucacie propozycję spotkania, bo się boicie, że znowu wejdziecie w ten sam schemat, tak? Tych wszystkich historii miłosnych, a wy nie chcecie już romansu. Także no tutaj dość, dość szerokie, a, dość szerokie znaczenie tych kart. Ale też może być rozmowa o braku pieniędzy z waszego otoczenia. No cóż, moi drodzy, no myślę, że odwrócona czwórka mieczy mówi sama za siebie. No nie siedź, nie czekaj, aż samo nowe przyjdzie, tylko trzeba zakasać rękawy, no i coś robić w tym kierunku. Dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam w lipcu.